Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Lost Planet dwa. Ostatnio wsiedliśmy w pociąg, przyjechaliśmy nim tutaj. Po drodze się przebraliśmy z tego, co widzę. Nie mam pojęcia, czemu się ciągle przebieram przed każdym odcinkiem. Znaczy, ten mój ludzik się po co przebiera, ale to jego sprawa indywidualna. No i dalej nacieramy na przeciwnika. Dawaj mi tutaj ciepło jakieś powinno z ciebie wypaść. Nic nie wypadło. Nie, to nie. Dobra, jedziemy jakąś taśmą, jest ciekawie. O, z tego wypadło trochę ciepła. Mam ammo. Jeszcze jakaś kostka towarzystwa. Więcej ammo. Trochę ciepła. A, bardzo zacnie. Nie widzę, co się dzieje, bo mnie spryskują wodą. Co za brzydale. Ja się już myłem dzisiaj. I nie chcę znowu. Jestem czysty i pachnący. No, no, odwalcie się. To mydło chemiczne. Nie, ja nie chcę. O, co tu jest? O. O, rzucił jakiś granat. Nie, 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 nie. Ała. Dobra, shotgun. Shotgunem oczywiście nikt by nie pogardził. Oczywiście nikt, kto się nazywa Zygfryd. Ała. Czemu mi strzelacie w dupę, oszuści? O, to jest działko! Do cholery, tego się nie spodziewałem. Zwłoki, zwłoki wpadły na taśmę i powinny teraz tak jechać śmiesznie. Ui. Do jakiegoś, do jakiejś przetwórni. O kurczę, daleko się pojawiłem. No nic. Po cichutku, na paluszkach się poskradamy. Albo nie. A, woda! Fuj, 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 fuj. Zresztą, to nie tu były te działka głupie, co mnie zabiły? A, tak to tu. Zabraniam ci mnie zabijać. Umieraj. O, rozwaliłem go. Ej, tam jest jeszcze jedno, czy co? Dzień dobry panu. Wow. Ło, co tak do mnie strzela? O fuck, znowu mi się pomyliły guziki. Przyznam, że ciężko jest przyzwyczaić się do celowania na Z, a rzucania na prawym, granatem na prawym przycisku myszy. Co do mnie tak, tak strzelał silnie? Tam coś jest. Będzie dostał jeszcze trafiam. To jest bezczelność doprawdy. Tu trzeba tą wieżyczkę najpierw zdjąć. Wow, wow. Leczonko. Zdychajcie działka. Cholera. No, ho, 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 szybko. U.
Wszystkie wieżyczki uciszone. Zacnie. Teraz trzeba jeszcze wszystkich żołnierzy uciszyć. U, ale się schowałem zacnie. Poproszę więcej ammo. Tu też. Odłóż tą bazukę, dziadzie. Ty też. Okej, tam coś jeszcze mi strzela. Ej, tu jest jakaś mielarka wielka. Hu, hu, lepiej tam nie wskakiwać. Ale tu widzę bazukę. Tu trzeba w takim razie wskoczyć. Dobra bazuka nie jest zła. Jak mawiał mój dziadek. Żartowałem. Wow. Ohoho, dostaliście po dupalu. Piękne rakiety, to jest coś, co ja lubię. Wielka rozruba za pomocą rakiet. Albo za pomocą shotguna. Dwie najfajniejsze możliwe rzeczy. Ała! Ale wielka rozruba ma być zastosowana na was, a nie przez was. O, wpadnij tam, wpadnij tam do mielarki. Ała. Cholera. Tobie przywalę, a masz. Wow. No i zabili mnie. Gdzie w ogóle są moi kompanii? Ej, tu powinno nas być czterech czy coś takiego, a jestem sam. To jest co najmniej niesprawiedliwe. To nadal nie ma więcej punktów odrodzenia. Aha, oni gdzieś tam utknęli, czy co? Poszli tędy? Nie, ja pójdę tędy, będzie szybciej. Tyn, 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 tyn. No i co? A tu są. A, bo tu jest punkt kontrolny i oni zamiast go przejąć, to stoją i się patrzą. Czekają na mnie. Co za głupie boty. Nagle przejmują ze mną. O, żebym ja to wiedział. No chłopaki, ruszcie dupy. Się obijacie ewidentnie. To o co to? O, moje wcześniejsze uzbrojenie. Nie pogardzę. Dobra, ale chwilowo karabin będzie jednak lepszy od shotguna. To jak tam wskoczyć, tak? O, tak będzie bardzo dobrze. Ale trzeba było jednak shotguna, to byłby dobry. No teraz już nie będę tam leciał. Znaczy nie będę zmieniał, bo i tak muszę tego dziada załatwić. Tymi głupimi granatami czy się boję? Shotgun, shotgun. Hehehe. Hehehe. Dobra. Chłopaki, nowy punkt, terminal, czy jak to się nazywa? No i gdzieś tam utknęli, ech. Głupki. Dobra.
No to teraz się widzę, będę męczył, żeby tutaj dotrzeć dalej. Raz i dwa. I się schować trzeba. Ej, spadaj. No nie, zepsuł mi kryjówkę. Co za dziad. Widzę, że będę ginął w tym odcinku często. Ale na szczęście przed chwilą przejąłem nowy terminal, więc nie będzie tak źle. Łap granacik. Kurczę, nie zabiło go to, ale przynajmniej wypłoszyło z kryjówki, więc nie jest źle. Dobra, to ja poproszę mojego shotguna z powrotem. Albo dobra, olać shotguna, na bank znajdę innego. Nie chce mi się tam iść taki kawałek. Za daleko. Prasa ci pomoże, co? Wow. To był chyba jakiś granat oszałamiający, ogłuszający czy coś. O, ty brzydalu, tu się schowałeś. Nie ma takiego chowania się. Oż! Miotacz ognia! Nie, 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 nie. Chcieli mnie przypiec na skwiercząco. A przecież grilla robimy dopiero jutro. No, oj, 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 oj. Ej, co to nie wiem, czemu jest taki duży? O. Cholera, myślałem, że cię załatwiłem już granatem. Teraz? No. Pięknie. Ciąg dziesięciu zabitych żołnierzy. W sensie, że w jednym życiu, tak? Hehehe. Ale teraz mam się gdzieś tam do góry dostać? Dobra, chyba tak. No, wspinanie się. Ciekawe, czy mogę złapać drabinki, jak już jestem w locie. Nie, no trudno, to trzeba normalnie, normalnie pieszo, że tak powiem, bez użycia haczyka, harpuna, czy co to jest. O, ale to jest koniec lokacji. No to wreszcie była jakaś dłuższa misja. Ile to trwało mniej więcej? No, dłuższa misja, czyli niecałe dziesięć minut, super. A przypuszczam, że byłoby szybciej, gdyby nie fakt, że zginąłem kilka razy, ale to nic. Zobaczymy, czy ten rozdział będzie dłuższy i, i czy wreszcie będzie tu jakiś boss na końcu. O, to jest to, czego chcemy przecież. osiem i pół minuty, no to króciutko. Filmiki mnie nie interesują. Olać, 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 jeszcze raz olać. No wreszcie. I co teraz? Gdzie teraz? Zmierzaj do celu dwa. Co? Gdzie jest cel dwa, proszę państwa? Pistolet? W tej grze istnieje coś takiego jak pistolet? Wow, jest bardzo zacny. I mam nieskończoną amunicję. Ho, ho, ho. Już mi się podoba ta gibera.
Fajnie się z niego strzela. Co prawda to nie shotgun, ale mimo wszystko jest fajnie. O, powiem wam, to by była najfajniejsza rzecz, jakby tutaj był, było coś takiego jak mini shotgun. A jeśli ktoś nie wie, jak wygląda mini shotgun, to musi zagrać w Halo. Na bank, na bank był w trójce i w czwórce właśnie nie wiem, znaczy w tym, w Reachu. Ale na bank był w trójce i w, i w trójce O D S T. To są części, których nie ma na P C ta, tylko na Xboxa, ale chyba najlepsze części serii to są. Znaczy no, O D S T to nie był dodatek, tylko tam dużo osób na to skoczyło, ale mnie się bardzo podobało O D S T. Z Emilką w O D S T grałem więcej niż w zwykłego Halo trzy. Ale wracając do tematu, gdzie, gdzie jest mój mini shotgun? Ła. A, oni też mają pistolety, ale ja strzelam szybciej. I cieniasy. Na rewolwerowców to wy się nie nadajcie. O, on ma ciężki karabin. No, no. Dostałem osiągnięcie, nie wiem, czy to widzicie. Reaktor energii termalnej, cokolwiek to znaczy. Tu mam do dziury wskoczyć? Okej. Okay. Śrutówka. Czy wziąć śrutówkę? Wezmę, zamiast karabinu. Teraz mam na krótkie dystanse i na długie dystanse. Cholera. No i trzeba się wspinać niestety manualnie. To takie staromodne, jejku. Jakieś barierki. Cisza przed burzą, co? Bo jakoś tu spokojnie się wydaje. Open the door. Ho, ho, ho. W ten oto sposób otwiera się drzwi za pomocą shotguna. Eee, czy ja wróciłem tam, skąd przyszedłem? Jakim cudem? Czy ktoś mi może to wytłumaczyć? Jak to się stało? W takim razie zakładam, że powinienem był być na dole jednak. Czy są jeszcze jakieś drzwi? Może tu ma być. Nie, tu byłem i przejąłem to coś. Dobra. W takim razie jeszcze niżej. Tu. Tu widzę jakąś kropkę czerwoną. Albo przeciwnie. Ach, nie zgadnę. Przez te drzwi mam przejść. Tak jest, rozpadły się. Wow. On miał dużego shotguna, ale ja miałem, ale jestem po prostu lepszy. Ej, on jeszcze żyje. A ja prawie nie. Nie dobijajcie mnie, please.
Chamy. Dobili mnie. Prosiłem, żeby tego nie robili. Ech. No nic, jeszcze raz. Straciłem mój pistolet i shotgun. Nie, muszę je odzyskać. Greenfield, nie obijaj się. Ty Żydalu, to jeszcze mnie strzela. To ty! Aaaa, o fuck, nie mam amunicji. Łap granacik. Hehehe. Pistolet, tak. I shotgun, tak. Śrutówka, przepraszam. Wielce polska nazwa. Wow! Wow, no. Uciekaj. Ja mam sposoby na takich cwaniaków jak ty. Wow! Aha, razem się trafiliśmy. Teraz ja będę pierwszy. A, zdychaj. Już nie wstaniesz, nie pozwalam ci. A, już go nie ma. Dobra, zniknął. Okej. Obszar czysty. No i koniec kolejnej misji. Byłaby o wiele krótsza, gdyby nie fakt, że Zygfryd się zgubił. No ale cóż, tak to jest. Pocinamy dalej. To były tylko cztery i pół minuty, czyli jeszcze jedną misję myślę zdążymy zrobić w ramach tego odcinka. I wcale się nie zdziwię, jeśli ta jeszcze jedna misja będzie ostatnią w tym rozdziale. Rozdziale, rozdziale, rozdziale. No, nieważne, cicho. Go, go, go.
The satellite feed is back.
O fuck, czarno to widzę.
Activate data posts so I can provide you with intel on the enemy's forces.
No właśnie. Czarno to widzę, bo z robotem. Wow. To nie teraz brzmi, jak ja tego robota mam załatwić? Taktyką mojego kolegi, czyli hit and run. No, tym, tym razem to jest hit and hide. <laughs> Tak właściwie. O, ale może granacik. Smacznego. Wow, sufit mi spada na głowę. Co się dzieje? Jak mu to, jak to możliwe, że sanepid dopuścił to miejsce do użytku? Nie powinno być ludzi i sufit się zapada. Coś czuję, że trochę pieniędzy przyszło z ręki do ręki podczas kontroli. Tak nie może być. Trzeba to zgłosić do zusu. Ui, granacik. Jeszcze jeden. No nie, nie strzelajcie do mnie, bo chcę rzucać granatami. Cholera, trafiłem go dość marnie chyba. Wow. Ej, to tu się coś skoczni robią. Lecz się, lecz się, lecz się, panie. Amunicję do shotguna też trzeba wziąć. To ten wielki robot. Zdychaj.
Oho, poradziłem sobie z nim. Dobra, wywalamy pistolet, bo widzę, że tu jest mało użyteczny. Teraz tam był chyba jakiś ten terminal, który miałem przejąć. O, tam właśnie, ominąłem. Skacz, mój bohaterze. Wow! Tu powinno być takie slow-mo, jak mi ta rakieta przeleciała nad głową. To było coś. Jak on przeżył? No, nie wiem, ale za drugim razem zginął. Czy ktoś go tam dobił za mnie? Bardzo zacnie. Wow, ho, ho. Dobra. Mam dziwne wrażenie, że ten duży shotgun mało się przydaje. Gdzie jest jeszcze? Tam jest jeszcze jedno dziadostwo, które mam przyjąć. Dobra. Problem polega na tym, że tu jest dużo innych brzydali, których muszę załatwić, żeby się tam dostać. Ajajaj. Dobra, odkładamy duży shotgun, bo bardziej przeszkadza niż pomaga. Harmonizer, żeby się podleczyć. Dlaczego mi strzelacie w stopy? Jeszcze mi krzywdę zrobicie. Fajnie, a ja odłożyłem właśnie duży shotgun. I w ten sposób się umiera. To był sposób numer trzysta dwadzieścia jeden. O, ale to teraz mam przynajmniej karabin, z którego mogę załatwić tych brzydali, co do mnie strzelają. Powiem, że używanie celownika jest troszkę nieprecyzyjne. On ciągle przeskakuje, jakoś dziwnie się rusza, ale jest to do zniesienia. Tym bardziej, że no ten auto-aim już wiem, po co w takim razie jest w tej grze. Bo bez tego to by się grać nie dało teraz. O, ho, ho, zabiłem cię. Dobra, ale jednak mój shotgun na zmianę wezmę. Znowu dostałem z jakiejś niebieskiej rakiety. Co tam do mnie z tego tak strzelał silnie? O, dawać mi dużo ciepła i kostkę. O cholera, nie mam już dla... Dobra, trzeba aktywować terminal. Szybko, szybko, zanim mnie ten robot strzeli. Zajmijcie się nim, nimi tam, chłopaki. Nim, nimi, nieważne. Dobra, super.
Analysis complete.
Coś się teraz dzieje, tylko nie wiem co.
Time to take out the defense.
Tam jakiś pociąg jechał. A, znowu mi sufit na głowę spada. Do diaska. No. Faza ósma. Wyeliminuj tych, co przeżyli. Okej. Okay. Wiem, że tam mogę wejść. On se stał w drzwiach, do których ja nie mogę wejść, ale lipa. Wow, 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 wow. Ja przed chwilą cię zabiłem. A. Oni się tu ciągle odradzają? Ja czuję się oszukany.
No na to wygląda, czyli krótko mówiąc muszę załatwić tego robota, tak? Pytanie brzmi jak? O szpak. No i dupa. A, tu mam jakiś pasek na dole, to jakieś ilość tych, prze-, którzy przeżyli, tak? Zakładam. I przy każdym zabitym się pomniejszać będzie? Zaraz zobaczymy. Nie widzę, żeby coś się pomniejszyło. O, nie, chyba jednak coś zmalało. Ja tu mogę stać i was załatwiać po kolei, nie ma sprawy. Dajcie, dajcie mi to. Cholera, nie sięga. O, mogę tak, haha. Tym moim hakiem. Dobra, co to jest? To jest jakiś murek tylko. O. Jeszcze jeden się tu pojawia? O, już odcinek trwa dwadzieścia minut. Haha, jak to możliwe? Dobra, ale zakładam, że to już jest końcówka. Szybko chowaj się za tym dziadostwem. Dobra, podleczyłem się. Pytanie brzmi, jak załatwić te roboty? Oczywiście granatami. A potem dobić shotgunem. Ajajaj, to był zły pomysł. Nie widziałem, że drugi też się przewraca. Ale patrzcie, ile tutaj jest ciepła. Trzeba to wziąć. Czy znowu tu sufit spadał? Nie, myślałem. Czy ja się mam teraz tam jakoś dostać? Prawdopodobnie tak, tylko jeszcze nie wiem jak. Ale widzę bazukę. To jest coś, czym nie pogardzi ZygfrydQ nigdy. Cholera. Skusili mnie na bazukę i mnie załatwili. O, pociąg. Skąd on się tu wziął? Ciuf, ciuf. Chłopaki? Hehe, sucker. Co tam ktoś leci, to niedobrze. No ej, was jest za dużo, to niesprawiedliwe. Jak ja mam z nimi walczyć do diaska? Ale widzę, że już połowę tamtych y, zapasów... O cholera, tu jest bot. Hehehehe. O fuck, to był błąd.
Oj, czarno tu widzę, kończy mi się rezerwa. Ii, duża bazuka. Już widzę to o wiele kolorowiej. Dobra. No, tylko że no nie mam już nic yy, tego. Rezerwy, żywotności, czy jak to się nazywa, to mojego ciepła tego zapasowego. O, ale widzę robota. O, ho, ho, ho. Dobra, tu to zostawimy. Czemu wejście niemożliwe? Ja chciałem zabrać trochę ciepła i właśnie wsiąść do niego. Czemu niemożliwe? Ej. No, myślałem, że właśnie z tą, może z tą bronią właśnie nie mogłem. Aktywuj. Tak jest. Podnieś. Tak jest. Więcej rakiet. Ho, ho, shotgun rakiety. No, z robotami to już jest zabawa. Pan dostanie shotguna. Fikasz. Też fikasz. Co za głupki. Do mnie fikają, no. Co tam jeszcze do mnie strzela? What the hell? Ale tu gdzieś coś latało, widziałem. O, tam jest robot jakiś. Bum! Mam nadzieję, że zdech. Zdech. Umarł. No panie.
Proceed to the next phase of the mission.
Jak mówię, że mam nadzieję, że umarł, to znaczy, że masz umrzeć. No. Tak trzymać. Ho! Koniec misji. Koniec rozdziału, czy koniec misji? Ale się przekonamy. O, dopiero koniec rozdziału. Jeszcze jeden będzie. To znaczy koniec misji. Jeszcze będzie jeden rozdział. Kto by pomyślał? A nie, jednak nie. O, widzicie? Ten rozdział był nim do tej pory najdłuższy. Cały dwadzieścia dwie, prawie dwadzieścia trzy minuty. Wow. No nic, to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!